Ewidentnie jego wina, no. Na cholerę, przy starcie. To puszczam jednego i sobie jadę za drugim. Co za problem. To są zawody, no nie. Trzeba walczyć, no.
Prawa, lewa. Prawa, lewa. Zośka, nie ma bólu. Zaboleć wiesz kogo ma?
Kogo?
Nie ciebie. Tego, którego kopiesz.
Wiem.
On mówi, że dwadzieścia imprez takich poważnych w ciągu roku to jest minimum. Musi przejechać.
No ale to na starcie.
Tak.
Pach, pach, pach i jesteśmy, nie? No.
No, to łatwe nie jest, ale...
<laughs> A jak nie jest łatwe? Jak gdzieś się luka zrobi bach, bach, bach i już wyprzedzam i jadę pierwszy, nie?
No nie.
<laughs> Dawaj, dawaj piątki.
Jak sądzicie, chłopaki są lepsi od dziewczyn?
Nie. Nie.